This cooperation has been amazing. You know, it's rare to, as an organization like CORE, when we go to a new country or a new city, to find a partner like the municipality of Kraków that has been so welcoming, so open to exchanging ideas, giving us great ideas, but being open to our ideas as well. So, and all in the spirit of helping people that are in crisis, in this case, the Ukrainian refugees. So it's been wonderful. It's really a great exchange.
W pierwszym dniu, kiedy przedstawiciel Fundacji Core Response przybył do Krakowa i spotkał się z nami w Urzędzie Miasta Krakowa, tak naprawdę to był pierwszy dzień efektywnej współpracy, bo już na tym spotkaniu padło konkretne pytanie, co mogą zrobić i jak mogą nas wesprzeć w tych wtedy, to był marzec, początek marca, czyli takich bardzo trudnych, trudnych momentach, kiedy było bardzo dużo uchodźców, kiedy ta fala napierała i mieliśmy problemy z tym, jak sobie zorganizować tę pomoc. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, ponieważ decyzyjność fundacji jest bardzo szybka i odpowiadają szybko na nasze każde potrzeby.
Jest to współpraca bardzo owocna. Możemy mówić o konkretach, mianowicie choćby nawet pomoc w opłaceniu pralni, opłacenie miejsc w domu pomocy społecznej dla uchodźców, którzy wymagają całodobowej opieki. Kolejna rzecz to plany związane z wyremontowaniem mieszkań, tak aby można było kierować tam uchodźców, którzy wymagają takiego wsparcia w uzyskaniu pewnej samodzielności. Bardzo ważne zadanie, bardzo potrzebne zadanie, jak również współpraca KOR-u z organizacjami pozarządowymi, które działają na terenie Krakowa na rzecz uchodźców. Także możemy śmiało powiedzieć, że jest to jedna z niewielu organizacji, która pomaga od samego początku w sposób widoczny i bardzo istotny z punktu widzenia działań miasta. Chcę pomagać dalej, ponieważ przechodzimy z tego trybu interwencyjnego w tryb pomocy systemowej, stąd też żadne państwo, myślę, i żadne miasto w szczególności nie było przygotowane na to, aby sprostać tak ogromnemu wyzwaniu, stąd wszyscy partnerzy, organizacje, które chcą pomagać w sposób wymierny, istotny, faktyczny, są dla nas bardzo cennym partnerem.